Cześć, mamy tu takie zadanie dziwne jak w podstawówce. Przerysuj tabelę do zeszytu i ją uzupełnij. No to postaram się Wam wytłumaczyć może jakiś sposób na zapamiętywanie wartości tych funkcji trygonometrycznych, bo czasami w szkole nie pozwalają Wam używać tablic i ze wzorami, więc trzeba na pamięć to wkuć. I wiemy tak, sinus alfa. Zaczynamy od kąta, akurat w tej tabelce od 30 stopni mamy 45 i 60. I to wygląda tak, zobaczcie. Dla 30 stopni mamy sinus 1 druga. Dla 45 mamy pierwiastek z 2 przez 2, a dla 60 jest pierwiastek z 3 przez 2. To jak zobaczycie, to jest taka pewna prawidłowość, że w mianowniku mamy zawsze dwójkę, a w liczniku mamy, tak naprawdę można by było sobie tutaj dorysować pierwiastek, prawda? Czyli mamy zawsze kolejny pierwiastek. Pierwiastek z jedynki, pierwiastek z dwójki, pierwiastek z trójki. No i to jest dla tych kątów. A teraz oczywiście jeszcze możemy sobie dorysować dla zera. Dla zera to będzie 0 przez 2, czyli 0, czyli mamy dla zera to będzie 0. Tu możemy sobie dopisać i to byłoby z lewej strony, a dla 90 stopni no to będzie wtedy pierwiastek z 4 przez 2, to wychodzi 2 przez 2, czyli 1. A teraz mamy kosinus, no to kosinus, jak wiecie, to są dopełnienia, takie sam jest sinus jak kosinus dopełnienia do 90, czyli to nam się przenosi tu, to nam się przenosi tu, a to nam się przenosi tu, czyli zaczynamy od pierwiastka z 3 przez 2, potem mamy pierwiastek z 2 przez 2 tak samo i 1 przez 2. A teraz tangens. No to teraz możecie sobie zapamiętać, to jest na pewno potrzebne do innych zadań, że tangens alfa to jest sinus alfa podzielony przez cosinus alfa, czyli zawsze można sobie poradzić, jak się zapamięta sam sinus, to można sobie poradzić już z resztą, czyli sinus dzielony przez cosinus, czyli mamy 1 przez 1 druga podzielone przez pierwiastek z 3 przez 2, czyli razy 2 przez pierwiastek z 3, prawda, bo dzielenie przez ułamek to mnożenie przez odwrotność, tu skracamy, czyli 1 przez pierwiastek z 3, no to jest pierwiastek z 3 przez 3, a tutaj będzie tak samo, pierwiastek z 3 przez 2 podzielone przez 1 druga, czyli wyjdzie nam pierwiastek z 3.